Znajduję się w miejscu, w którym dobę temu doszło do pożaru. Dzisiaj przyjrzymy się temu z innego punktu widzenia, z tego punktu widzenia, w którym my jako aktywiści, jako społecznicy z Rzeszowskiego Ruchu Miejskiego, ja jako dziennikarz, jako osoba, która patrzy na tematy bezpieczeństwa przez wiele lat i wiele lat zgłaszamy różne rzeczy, przyjrzymy się temu od tej strony, co nie zadziałało i co mogło zadziałać lepiej. A tak naprawdę zaczniemy od tego, co dzisiaj wybrzmiewa wielokrotnie i musiało dojść do tragedii, żeby ludzie na to zaczęli zwracać uwagę. Celowo zasłoniłem najpierw głową ten znak, ponieważ on tutaj jest, on tutaj stał. I wczoraj, kiedy zobaczycie materiał, to widać na tym materiale samochody zaparkowane tutaj. To my od strony społecznej, my jako aktywiści wiemy często na żywo, na ulicach, zwracając uwagę osobom, które źle parkują, to się musimy nasłuchać. To my słyszymy przekleństwa, wyzwiska, że się czepiamy, komu to przeszkadza i tak dalej, i tak dalej. Publikując te informacje w internecie, na naszych profilach czy w mediach, też często jesteśmy krytykowani, że się czepiamy, że nie mamy co robić, że przecież to nikomu nie przeszkadza. W tej chwili, kiedy doszło do tragedii, wszyscy nagle widzą ten problem. Nasz program interwencyjny, Komu to przeszkadza, miał się rozpocząć po zmontowaniu tego, co nagraliśmy do tej pory. Sytuacja, która zaistniała, wywołała potrzebę poruszenia tego tematu już wcześniej. Temat bezpieczeństwa i dróg pożarowych jest jednym z tych, które mamy w przygotowaniu. Natomiast dzisiaj na tym, co się zadziało, na tym wypadku, na tym zdarzeniu i na tym, co mogło utrudnić działanie służbom, postaram się przybliżyć temat, dlaczego on jest taki ważny. Dzisiaj rano, kiedy odbył się briefing prasowy, na gorąco porozmawiałem z przedstawicielami służb ratunkowych, policji, straży i pogotowia oraz z naszym partnerem merytorycznym, instruktorem nauki jazdy, o tym, dlaczego parkowanie w miejscach zabronionych jest dużym zagrożeniem, a szczególnie jeżeli to są drogi pożarowe.
W sytuacji, kiedy dochodzi do jakiegoś zdarzenia, na przykład pożaru, czy potrzeba ratowania życia, nawet przez służby medyczne, jeżeli chodzi o nieprzepisowo zaparkowane samochody, znajdujemy się w tym momencie w miejscu, gdzie jest oznaczenie, gdzie jest zakaz zatrzymywania. Jak to utrudnia służbom i dlaczego ważne jest, żeby kierowcy zwracali na to uwagę?
Wczorajsza sytuacja, czyli tragiczny pożar mieszkania w bloku przy ulicy Popiełuszki, pokazało nam wszystkim, jak ważne jest to, aby stosować się do znaków drogowych, które zabraniają, zakazują kierującym zatrzymanie lub postój ich pojazdu. Wczoraj tutaj na miejscu pracowało kilkanaście zastępów Straży Pożarnej, 9 karetek pogotowia, liczne pojazdy policji i innych służb ratowniczych, które pracowały tutaj na miejscu. Droga na ulicy Popiełuszki jest dość wąska i sami możemy sobie odpowiedzieć na pytanie, jak ważne jest to, aby dostęp do bloków, do tego mienia był jak najłatwiejszy, żeby służby swoje działania mogły skupić na tym, aby ratować ludzkie życie i mienie, a nie na tym, żeby przestawiać czy ustalać właścicieli pojazdów, które blokują dojazd czy dojście do bloku. Każdy z nas w sytuacji kryzysowej chciałby tą pomoc otrzymać jak najszybciej, chciałby, żeby ta pomoc była mu udzielona jak najbardziej sprawnie i profesjonalnie. Musimy mieć świadomość tego, że w pewnym sensie sami kreujemy nasze bezpieczeństwo i sami jesteśmy za nie odpowiedzialni właśnie poprzez stosowanie się do znaków i sygnałów drogowych. Jeżeli na danym odcinku drogi jest znak, który zakazuje zatrzymania się i postoju, to on jest po to ustawiony w tym miejscu, aby ta pomoc w razie nagłego zdarzenia dotarła do mieszkańców jak najszybciej.
Samochody, które są często zaparkowane w sposób nieprzepisowy, zastawiają drogi dojazdu do zdarzenia, drogi ewakuacyjne, no, w bardzo znacznym stopniu utrudniają nam działanie, utrudniają nam logistykę działania, kiedy musimy pieszo przejść często duży dystans do osoby poszkodowanej, no a w naszym zawodzie liczy się jednak czas, więc jest to dla nas duże, duże utrudnienie.
Tak, w znaczny sposób to utrudnia, jakby do momentu w trakcie pożaru każda sekunda jest cenna. Zastawione auta utrudniają nam, musimy mocno zwolnić, zobaczyć, czy nie uszkodzimy jakiegoś auta, czy przy przejazdach. Przy takim budynku wysokim mamy sprzęt, który byłby przydatny, takie jak drabiny mechaniczne, które są bardzo dłuższego zasięgu.
Niestety nie mogły dojechać, ze względu na to również, że przyjechało kilka naszych zastępów, stoją dodatkowo inne auta i już nie było szans wyminąć drugim autem, aby mogły tam podjechać bliżej tego zdarzenia i przy użyciu na przykład takiej drabiny mechanicznej ewakuować ludzi przez okno. Dlatego apelujemy, aby nie zostawiać dróg pożarowych, zwłaszcza szczególnie nie stawać w miejscach do tego nieprzeznaczonych. Po przyjeździe na takie miejsce zdarzenia jednak potrzebują przestrzeni na rozwinięcie czy linii gaśniczych, na swoje działania, na ewakuację osób poszkodowanych. Musimy gdzieś się rozlokować. Dodatkowo jeśli używamy drabin lub podnośników mechanicznych, również jest potrzebne miejsce przy takim budynku, aby rozstawić podpory, aby był ten odpowiedni zasięg i wysięg sprzętu mechanicznego, którym dysponujemy.
Każdy z nas jako mieszkaniec i użytkownik przestrzeni publicznej w takiej sytuacji chciałby być ratowany szybko, jego mienie, dobytek czy jego życie. Dlaczego należy codziennie przestrzegać tych przepisów?
Należy przestrzegać przepisów, ponieważ każdemu z nas może się zdarzyć sytuacja, gdzie będziemy potrzebować tej pomocy. Jednak jakieś zastawione auta, które będą nam blokowały drogę, jesteśmy w stanie usunąć. Mamy do tego odpowiedni sprzęt, ale to są jednak cenne, nawet nie sekundy, a minuty, aby takie przestawić auto, co czasami może wpłynąć naprawdę na życie ludzi, które potrzebują w obecnym momencie pomocy.
My dzisiaj w nawiązaniu do zdarzenia, które było na ulicy Popiełuszki, spotkaliśmy się z Rafałem, z naszym partnerem merytorycznym, który z nami działa razem też od wielu lat i dyskutujemy o nieprawidłowościach, o parkowaniu, o bezpieczeństwie. Działamy też w ramach zespołu roboczego, konsultujemy różne rzeczy i pokazujemy też urzędnikom, co należy robić po to, żeby było bezpieczniej w naszej przestrzeni. My dzisiaj na szybko znaleźliśmy na jednym osiedlu drogę pożarową. W Rzeszowie jest wiele dróg pożarowych, które nawet w kontekście oznakowania nie do końca są oznakowane tak, jak powinny być. Do tego tematu powrócimy w innym programie. Dzisiaj skupimy się tylko na tym i Rafał ze swojej strony jako instruktor nauki jazdy, jako osoba, która aktywnie działa w obszarze bezpieczeństwa również, powiedz, dlaczego tak ważne jest, żebyśmy stosowali się do znaków, a szczególnie jeżeli już chodzi o te znaki zakazu i właśnie między innymi też drogi pożarowe.
Tak, znaki nie są ustawione dla naszej jakby złośliwości, to nie jest złośliwość zarządcy najczęściej, tylko są w jakimś celu, nie zastanawiamy się w jakim. Znaki zakazu postoju, zatrzymania czy droga pożarowa są po to, żeby nie doszło do tragedii, do takiej, do której niestety doszło przez zastawioną drogę pożarową, tak?
I musimy je stosować. Rozumiemy, że nie ma miejsc parkingowych, osiedla nie są z gumy, ale musimy przestrzegać tych zasad parkowania, bo często liczy się czas, gdy właśnie wybuchnie pożar, dojdzie do jakiejś ewakuacji, jakich innych mamy też zagrożenie, może być karetka potrzebuje, mamy zagrożenie, może kiedyś będą niestety jakieś wojskowe zagrożenia.
Czasami karetka potrzebuje podjechać, bo jest zawał, bo jest...
Musimy mieć możliwość jakby szybkiego dojazdu, tak, żeby straż pożarna dojechała. Nie myślmy tylko o sobie, ale o ludziach, którzy potrzebują pomocy, a może my będziemy kiedyś potrzebować pomocy.
Tutaj trzeba nawiązać też do tego, że służby potrzebują, dlatego te drogi pożarowe i te miejsca ewakuacyjne są takie szerokie. Musimy do tego też nawiązać, prawda, że tam potrzeba miejsca, żeby się rozstawić, żeby ten sprzęt cały można było rozłożyć, żeby te akcje można przeprowadzić było możliwie najłatwiej i najszybciej.
Tak, i takie pojazdy potrzebują dużo więcej miejsca. Może samochód osobowy przejedzie, nam się wydaje, że samochody przejadą, ale niestety duże wozy bojowe potrzebują dużo, 3 razy, 4 razy więcej miejsca niż zwykły samochód osobowy.
Trochę dziwi fakt, że zaraz obok bloku, w którym doszło do pożaru, znajduje się komisariat policji. I można byłoby sobie zadać pytanie, a tak naprawdę kilka pytań. Czy egzekucja tych znaków, tych przepisów w tym miejscu wymagała aż tak dużo pracy, tak dużo wysiłku? Czy może tłumaczenie się niedoborami kadrowymi, sprzętem jest usprawiedliwieniem? Czy wielokrotnie przez nas dotykany temat idących policjantów, którzy mówią, to nie my, bo jesteśmy z prewencji, to drogówka, drogówka odsyła, że to Straż Miejska, ponieważ te tematy przerabialiśmy wielokrotnie. Czy to wszystko nas usprawiedliwia do tego, że nikt nie podejmuje działania? Na materiale wideo i na zdjęciach zobaczycie również, jak samochody służb ratunkowych były rozstawione. Czy było im łatwo, czy nie było łatwo. Może tego nie być widać, natomiast ja, będąc tutaj kilkukrotnie w nocy, widziałem, że były duże utrudnienia, ponieważ samochód Straży Pożarnej potrzebuje określonej przestrzeni, żeby się rozstawić, żeby można było sprawnie prowadzić akcję ratunkową.
Tak samo służby medyczne potrzebują przestrzeni do tego, żeby wynosić ewentualne ofiary w tego typu zdarzeniach. Policja, straż pożarna i służby medyczne są po to, żeby ratować, więc muszą mieć przestrzeń, żeby prowadzić czynności. Każdy nieprzepisowo zaparkowany samochód i każdy kierowca, który tutaj zaparkował, można powiedzieć, ponosi pewną odpowiedzialność za to, że właśnie może było utrudnienie w prowadzeniu akcji. W komentarzach często ludzie piszą, że przecież można taranować, że powinny być taranowane te samochody i tak dalej. To też nie do końca w ten sposób działa, ponieważ każda minuta, a tak naprawdę usunięcie danego pojazdu to są długie minuty, które są niesamowicie potrzebne w tym czasie na inne działania. Więc włączmy w każdym etapie, kiedy funkcjonujemy w publicznej przestrzeni, myślenie i stosujmy się do przepisów. W materiale wideo wielokrotnie wybrzmi, że po coś są znaki rozstawione, że ktoś po coś zorganizował w jakiś sposób ruch, że gdzieś dany zakaz nie jest przez przypadek.
Słupki to jest ostatnio moja ulubiona, że tak powiem, rodzaj działalności, ale jest bardzo dużo tego typu wniosków i one w zasadzie wszystkie są uzasadnione. Ja przyjąłem na razie taką zasadę, że pierwszy rok działalności to będziemy właśnie robić blokady fizyczne i edukować. W drugim roku będziemy upominać, a w trzecim roku, jak się uda, będziemy już na poważnie rzeczywiście karać za takie zachowania.
Jako społecznicy z ruchu miejskiego od wielu już lat mówimy o problemach związanych z nieprzepisowym parkowaniem. Często jesteśmy odsyłani, spychani, ponieważ nie ma zasobów, nie ma czasu. Często wybrzmiewa, że nie teraz, że kiedyś. Czy słowa prezydenta, który powiedział, że w pierwszym roku będziemy pominać, czy przeciąganie tematu egzekucji przepisów jest odpowiedzialne? Wszystkie nasze działania, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, o przepisy, o oznakowanie, o egzekucję przepisów, są prowadzone przez nas po to, żeby w przyszłości wyeliminować pewne zdarzenia, bądź zminimalizować ryzyko wystąpienia, bądź ułatwić prowadzenie akcji ratunkowych właśnie w takich sytuacjach, kiedy nastąpi jakieś zdarzenie losowe bądź wypadek.
Każde zaniedbanie, każde przeciągnięcie danego tematu, jak egzekucja przepisów, może spowodować, że będzie utrudnione prowadzenie akcji ratunkowej, a co za tym idzie, może zdarzyć się jakaś tragedia. Ten reportaż jest dla mnie o tyle i trudny, i ważny, że jest to obszar, który od kilku już dobrych lat poruszamy, rozmawiamy. Ja sam kilka lat temu byłem w Straży Pożarnej, w komendzie naszej na ulicy Mochnackiego, po to, żeby porozmawiać o tym, czy nieprzepisowo zaparkowane samochody przeszkadzają, czy utrudniają i o tym, co możemy zrobić. Rozmawiamy również ze Strażą Miejską, z policją. Rozmawiamy, próbujemy rozmawiać z Urzędem Miasta. Mówię rozmawiamy i próbujemy, ponieważ czasami jest rozmowa, czasami jej nie ma. Od kilku miesięcy prowadzimy też zespół roboczy, społeczny, zainicjowany przez nas, ponieważ po 3,5 roku oczekiwania na to, żeby to prezydent zainicjował go, zgodnie z tym, co ustalaliśmy, i to się nie zadziało, dlatego teraz to my przejęliśmy tak zwaną pałeczkę i poruszamy tematy ważne, istotne dla nas, dla wszystkich mieszkańców, dla osób, które korzystają z przestrzeni publicznej w naszym mieście. Nasze działania jako aktywistów, jako społeczników, jako ruch miejski są po to, żeby w każdej sytuacji możliwej zapobiec albo przynajmniej ograniczyć. Trudno się mówi w takiej sytuacji, kiedy dochodzi do tragedii, o tym, żeby myśleć, wybiegać do przodu. My robimy to po to, żeby na co dzień używać rozumu, używać logiki, używać przepisów, które są po to skonstruowane, żeby nas chroniły, nas zabezpieczały. Dlatego refleksję nad naszym zachowaniem w przestrzeni publicznej zostawiam każdemu z nas. A czytając komentarze, mam wrażenie, że dzisiaj wiele osób na to zwraca uwagę. Natomiast patrząc na to, jak społecznie się zachowujemy, jutro prawdopodobnie większość z tych osób albo za kilka dni zapomni i zacznie postępować dokładnie tak samo. Czyli jak ktoś zaparkuje nieprzepisowo, to nie będziemy na to zwracać uwagi, ponieważ przecież ja się spieszę, przecież ja tylko na chwilę, przecież ja tylko tutaj na chwileczkę, przecież to nikomu nie przeszkadza. Przecież tylko po zakupy, przecież tylko odebrać dziecko z przedszkola i tak dalej. Do tematu będziemy wracać, będziemy pytać, będziemy drążyć, tak jak do tej pory, a może nawet jeszcze bardziej. Dlatego też w każdej chwili możliwej prosimy Was o wsparcie naszych działań. Każda kwota, którą ustawicie na zrzutce, albo jednorazowo, albo na stałe, pomaga nam w naszych działaniach. Pomaga nam w poświęcaniu czasu, ponieważ żeby to zrobić, potrzeba usiąść, potrzeba przygotować wnioski, pisma, trzeba zrobić dokumentację zdjęciową. O tym bardzo często mówię w innych filmach, dlatego teraz tylko nadmieniam.
Żeby pamiętać o tym, że te działania społeczne same się nie zrobią. I żebyśmy mogli funkcjonować i żeby troszczyć się o nas wszystkich, to też potrzeba na to poświęcić czas.